No.
Więc witam was bardzo serdecznie, jestem Echo i ze mną jest...
Marshall, witamy was bardzo serdecznie. To już jest trzeci odcinek Minecrafta dla wytrwałych. E, w dzisiejszym odcinku zrobimy farmę pszenicy. No i zaczniemy powoli ogarniać teren przed bazą.
Boża.
Na jaskinię pójdziemy chyba jednak w następnym odcinku. E, którędy tu się schodziło?
Yy, chyba ten.
Dobra, to ja skaczę.
O, zombie. No dobra, już wiem.
E. Ło! Prawie padłem. Nie wiem, prześpimy tą noc. Aha, to jest przecież wschód słońca.
A tu już ranek.
No dobra. Czekaj, to nie wiem, na kopię dirtu to może, nie wiem, zrobimy cięcie czy jak?
Na co kopiesz dirt? Przecież mamy.
A ile masz?
czterdzieści sześć.
Ja mam y, dwadzieścia. A masz nasionka jeszcze?
Czy po prostu szy... osiem. To bo może po prostu szybkie tempo włączę, nie? Żeby leciało.
Mm. To poczekaj, ja potrzebuję jeszcze motykę. A to w sumie ty zrobisz co?
Ja mam...
Daj mi trochę połowę tego dirtu, co masz. <clears throat>
Yy, masz łopaty?
Mm, nie mam.
To zrobię ci jedną.
Bądź tak dobry. Ja już idę tam na dół.
Dobra. Więc tak, motyka jedna dla ciebie.
Hmm. Farma pszenicy to nie będzie taka typowa szklarnia, po prostu to będzie taką, będą takie paski na wodzie i tam e, posadzimy pszenicę. Może to płotkiem jednak obcimy, ale to
Może kiedy indziej to będzie szklarnia. Wyrosło to już to? Jeszcze nie.
nie.
No tortu ci nie zrobię.
A nie mamy, nie mamy mączki kostnej?
Nie, jeszcze ci nie zabiłem.
Aha, aha. Nie wiem, jakie to długie będzie.
Byłby według uznania.
Dziękuję.
Tak więc witamy was z powrotem po krótkim cięciu. Yy, oto ten Marshall zdążył zbudować.
Po jaki mam hełm? <laughs>
No. Punch of the nose, punch of the nose. Zdążył zbudować oto tą farmę, a ja trochę ogarnąłem tam pod bazą.
No, no, no to powiedz, co robiliśmy.
No i nie wcinaj mi się w zdanie, bo ci zabiorę hełm.
Przepraszam. No.
I będziesz bezhełmny Marshall.
To, to powiedziałeś, co ty robiłeś, jak ja robiłem ten farmę?
No ogarniałem obok bazy, no. Tak pięknie.
No, bo nie słyszałem wtedy.
O, coś...
Kurde, mam katar.
O, zombiak, jak się wystraszyłem.
No mnie to za...
Dychaj, pała, nie.
Jak tu ogarniałem, to mnie dwa szkielety napadły.
O, czekaj.
Jak ty pilnujesz swoich podopiecznych?
W sumie czekaj, trzymaj tu węgiel, bo przed chwilą złapałem trochę. E, a ja sobie tutaj zacznę kopać trochę w środku.
Brrr. M E R.
Przed bazą ogarniesz jeszcze?
No. Nie będzie to wyglądało zbyt estetycznie ani ładnie.
Co?
To nie będzie wyglądało ani estetycznie, ani ładnie. Ani nic z tych rzeczy.
Ja zapomniałem, jak jest cho-, o, dobra, już wiem. Nie. A, to trzeba jeszcze cegłę zrobić, no to. Hm. Ale dawno ja w Minecrafta w sumie nie grałem.
A wczoraj?
Czyli, ale przed nagrywaniem serii.
Hehehe. Zgrzeszyłeś. Masz gravela jeszcze trochę?
Czego? Nie, ja nie mam w ogóle.
Oj, niedobrze.
No a tam, damy radę.
Co ja w ogóle zrobiłem?
Czekaj. Ja nie wiem, co ja w ogóle w tej chwili robię, <laughs> ale coś na pewno.
Zniszczyłem gravela.
Ło, wiesz, że teraz y, poniesiesz karę.
No, zniszczyłem go, wyleciał flint. A gravelu już nie odzyskałem. Łapaj flinta. Ej, no co jest?
Przykro mi.
What the fuck?
Co jest?
No dobra, ty czekaj, bo laga miałem.
Po co ty mi to wrzuciłeś?
Jest jeszcze jeden gravel, nie wiem. Tak, żebyś się uradował.
O, dokopałem się do... Mhm.
Ehe.
Czyli w sumie się nie wkopię tutaj. A ja myślałem, że sobie wydrążę fajną bazę pod tą górą.
A co zepsułeś?
Po prostu tutaj się dokopałem do powierzchni. Nie wiem, ja to sobie rozplanuję chyba poza odcinkiem.
Ile mamy zboża? Sypoko.
I sobie po prostu coś tutaj wdrążę się w tą górę. A na razie to zakleję byle jak. Nie wiem, jak na przykład pojutrze albo kiedyś tam, jak będę miał czas przed nagraniem sobie, wiesz, wejdę i zrobię tutaj. O, fajnie to wygląda. Mm. Schodki z kobla zrobię, co? I tam w dół zacznę już. Co?
A czy nie schodki, tylko ja tam robię takie te, jakbyś nie zauważył.
Czekaj. Nie przyjrzałem się. Poczekaj.
Takie zejście.
Nie. A, coś takiego?
No. Chyba może.
E, fajne, może być, ale gravelu nie ma, to nie wiem, mam iść poszukać?
No właśnie chciałem puścić szybkie tempo i pójść szukać.
No to pójdź, szukaj.
Masz tutaj, Tomku, sto lat.
Dziękuję bardzo.
A teraz idę sobie zrobić drugi. Bo głodny.
O, zjadłem kawałek.
Też w sumie mam steak.
To może za ten czas ja coś z balkonem zrobię.
Poczęstujesz mnie?
Pewnie, wcinaj.
Niam, niam, niam. <laughs> Dalej jestem głodny.
Dziękuję. Ale i tak dziękuję za tort, tak. Bardzo pyszny.
No.
Czekaj, jest jeszcze drewno? Nie ma drewna już.
Masz deski, jeśli chcesz.
Bardzo się cieszę.
Tak więc już jesteśmy. No.
Tak, ja tutaj zrobiłem balkon, a Echo zbierał żwir.
Dokładnie.
No, dokładnie. Ale dobra, tort zjadłeś, ale byś posprzątał.
Już sprzątam.
No i nie mamy drewna i mamy mały problem.
Ale wiesz, mam rozwiązanie. Widzisz tam ta...
Poza odcinkiem pójdziemy po drewno.
Dokładnie. A widzisz tam takie ładne drzewa? Drzewa?
O! Ale to chyba nie taki kolor.
Jak nie taki, jak taki, chyba. Nie, tamten był z tego.
Nie, taki to chyba mają te iglaste.
No, wziąłem sadzonkę jakby co.
Dum, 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 dum. O, idę na dół, wyrosła jedna psze... Wyrosła jedna pszeniczka.
Dobra, tak więc już może te schodki skończę poza odcinkiem.
Nie słyszałem teraz, co powiedziałeś.
Może te schodki skończę już poza odcinkiem. Heh. A tam w sumie nic ciekawego nie będzie.
Jest, zniszczyłem ją.
Bo teraz będziesz ją jadł.
Będę go zjadł.
Dobra, tak więc na tym chyba skończymy. Nie warto tego przedłużać.
No. Na dzisiaj to raczej będzie koniec. Poczekaj, ja przyjdę, to się pożegnamy ładnie.
No to ja jestem za tobą. Jestem za tobą.
Gdzie jesteś? O! Chodź, zrobimy ładnym widoczkiem na y, farmę.
To chodź tu, o. Chodź tutaj do mnie, poczuj się swobodnie.
Gdzie?
Jest taki fajny widok w tle, farma i zachód.
A, no to idę. Czekaj, sobie wrzucę tego.
A nie to co, a nie, no wcale.
Mm. Ale mam kask. Mm. Jestem sexy.
Dobra, tak więc żegnamy się z wami. To jest koniec odcinka trzeciego Minecraft dla wytrwałych.
Tak, ja w następnym odcinku, e, czyli poza kamerą sobie zrobię coś tam, jakieś miejsce w bazie, a w następnym chyba już naprawdę pójdziemy na tę jaskinię.
No, więc do widzenia.
No, trzymajcie się i cześć.